W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, za nami okres pełen wielkich świąt, wspaniałych uroczystości, które przepełniały nasze serca radością. Były pokrzepieniem dla naszej wiary. Zesłanie Ducha Świętego wlało w nasze serca nadzieję naszego uświęcenia. Dzięki łasce Ducha Świętego, który i nas pragnie przemienić i udoskonalić, jak to miało miejsce z apostołami. Następnie widzieliśmy, jak nieskończony majestat Boży objawił nam z siebie samego. Ukazał nam, jakim jest. Jeden Bóg w trzech osobach. Zgodnie ze słowami naszego Mistrza jest to znakiem, to objawienie przyjaźni i miłości. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazywałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmi, oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Po czym obchodziliśmy święto Bożego Ciała. Radowaliśmy się z tego, że nieskończony Bóg miłuje nas i pragnie przebywać między nami. Więcej nawet, chce łączyć się z nami, albo lepiej powiedziawszy, dopuścić, dopuścić nas do łączności z sobą. Dziś niejako jeszcze Ewangelia pokazuje nam właściwą perspektywę tych wielkości, pokazując nam, że wszystkie te dobre i wspaniałe rzeczy, które dobry Bóg dla nas uczynił i nam daje, mają jeden cel – doprowadzić nas do wiecznej szczęśliwości, która nazwana jest w Ewangelii wielką ucztą. Człowiek pewien zgotował wieczerzę wielką i wezwał wielu, i posłał sługę swego w godzinę wieczerzy, aby powiedział zaproszonym, żeby przyszli, bo wszystko jest gotowe. Rzeczywiście wszystko jest gotowe, abyśmy szli za zaproszeniem Bożym i zmierzali do tej uczty niebieskiej. Na innym miejscu Pan Jezus porównuje wieczną szczęśliwość do godów synów Syna Królewskiego, godów weselnych. Powołaniem naszym jest zatem wieczna szczęśliwość, którą, aby zdobyć, należy przyjąć te Boże dary. Podążać za zaproszeniem, jakie Bóg do nas kieruje. Usłyszeć głos tych, którzy nas wzywają, zapraszają do wszystkiego, co zbliża nas do tego celu. Tym zaproszeniem jest nauka Kościoła katolickiego, jest liturgia, a przede wszystkim święte sakramenty, które dysponują naszą duszę i przygotowują nas na wieczność. Lekcja z dzisiejszej niedzieli z kolei sprowadza nas na ziemię.
Abyśmy nie zapomnieli, że jeszcze jesteśmy podczas czasu walki, by nasza wiara nie była bujaniem w obłokach, czy fantazjowaniem, marzycielstwem, myśleniem tylko o wspaniałych rzeczach bez konkretnego działania, by te rzeczywistości się zrealizowały. Ten krótki fragment listu świętego Jana, te zaledwie dziewięćdziesiąt dziewięć słów, jest niezwykle pouczające i mocne, otrzeźwiające dla nas. Najmilsi, nie dziwcie się, jeśli świat was nienawidzi. My wiemy, żeśmy przeszli ze śmierci do życia, bo miłujemy braci. Kto nie miłuje, trwa w śmierci. Każdy, kto nie miłuje brata swego, mordercą jest. A wiecie, że żaden morderca nie ma w sobie życia wiecznego. Przez to poznaliśmy miłość Boga, że oddał za nas życie swoje. I my winniśmy oddać życie za braci. Kto by miał majętność tego świata, a widziałby brata swego w potrzebie i zamknął przed nim serce swoje, jakże może w nim przebywać miłość Boża? Synaczkowie moi, nie miłujmy słowem ani językiem, ale czynem i prawdą. Święty Jan mówi nam tutaj o dwóch kluczowych rzeczach. Pierwszą jest to, że nie ma możliwości, istnieje pewna niemożność pogodzenia świata i wierności Bogu. Istnieje nieskończona wrogość i walka między światem a wiarą w Boga, życiem Bożym. Często dziwimy się, dlaczego spotyka nas przeciwieństwo ze strony świata. Dziwimy się, że jest prześladowanie osób wierzących, że trud stania po stronie Bożej wiąże się ze wrogością świata. Dlatego święty Jan mówi, nie dziwcie się, jeśli świat was nienawidzi. Jest to normalny stan walki dobra ze złem. Zło zwalcza dobro. To jest coś zwyczajnego. I ta nieprzejednana wrogość między Bogiem a światem, między dobrem a złem, ta prawda dziś jest całkowicie niemal zapomniana przez świat. Polityczna poprawność, która niestety wdarła się do oficjalnego języka Kościoła po Soborze Watykańskim drugim, powoduje to, że wierni nie są przestrzegani przed zagrożeniem ze strony świata. Oczywiście pod słowem świat w tym znaczeniu wrogości wobec Boga nie rozumiemy piękności stworzenia, całej tej natury, którą podziwiać powinniśmy. Nie rozumiemy też poszczególnych ludzi, nawet niewierzących, lecz to wszystko, co sprzeciwia się Bogu. Całą tę atmosferę, którą wytwarza wróg naszego zbawienia, by odciągnąć nas od Boga.
Może on używać różnych środków. Czasami są to obietnice rzeczy przyjemnych, czasami strach przed porażką, czy trudem, czy prześladowaniem. Metoda nie ma znaczenia. Świat, którego księciem jest zły duch, nazywany przez Jezusa właśnie księciem tego świata, używa różnych środków, by osiągnąć swój cel. Pozbawić dusze ludzkie Boga, którego on stracił już na wieki. Brak świadomości tego poważne, poważnego zagrożenia powoduje to, że wiele dusz nie jest ostrożnych i pada łatwym łupem wroga naszego zbawienia. Gdy człowiek nie czuje zagrożenia, nie jest jego świadom, nie unika go, a szanse na błąd są zdecydowanie większe. Stąd jest wielkim sukcesem złego ducha, gdy nie mówi się o zagrożeniach, gdy nie przestrzega się przed niebezpieczeństwami. Tego niebezpieczeństwa musimy być świadomi. Dlatego powinniśmy czuwać, abyśmy stopniowo nie ulegali wpływowi tego świata. Pamiętajmy bowiem, że diabeł, który jest upadłym aniołem, ale jednak aniołem, ma naturę przewyższającą naszą, wie bardzo dobrze, że aby odwieść poszczególną duszę od Boga, musi różne sposoby, różne metody używać. Wie dobrze, że aby ten cel osiągnąć, musi pracować systematycznie i stopniowo. Gdyby osobie wierzącej powiedział: porzuć Boga, wyprzyj się Go, wiedziałby, że nie osiągnie taki atak żadnego skutku. Ale gdy będzie przez małe niewierności prowadził duszę do oziębłości, do zewnętrznej tylko pobożności, wie, że to jest droga do tego, aby swój cel osiągnąć. Dlatego nie powinniśmy czuć się bezpiecznie dlatego tylko, że deklarujemy się jako osoby wierzące, a nawet praktykujące. Ale świadomi nauki apostoła Jana, nie dziwcie się, że świat was nienawidzi, bądźmy ostrożni. On nie przestaje na nas oddziaływać, nie przestaje nas atakować. Byśmy stopniowo ulegali jego atmosferze i przeszli z jednego obozu do drugiego w sposób dla nas niedostrzegalny. Dlatego na rachunku sumienia badajmy, czy nie ulegamy tej atmosferze, czy nie idziemy na małe kompromisy, próbując pogodzić zasady katolickie z zasadami tego świata. A czynimy to wtedy, gdy naszą słabość próbujemy usprawiedliwić, gdy przytaczamy różnego powodu racje, dlaczego oj, dzisiaj to nie dam rady pomodlić się, dzisiaj to nie mogę tego rachunku sumienia zrobić, bo jestem zmęczony. To są małe kroki, które powodują to, że tracimy naszą gorliwość. I diabeł osiąga, osiąga stopniowo swoje cele.
Drugą ważną rzeczą, jaką mówi święty Jan w tym krótkim fragmencie, to to, że wskazuje znak, po którym można poznać, czy jesteśmy po dobrem, po dobrej stronie. Znakiem przynależności do Boga jest miłość bliźniego. Mówi on, my wiemy, żeśmy przeszli ze śmierci do życia, bo miłujemy braci. Kto nie miłuje, trwa w śmierci. To jest niezwykle ciekawe i bardzo pouczające, jak naukę przestrzegającą nas przed światem, nienawidzącym dobra, łączy apostoł z miłością bliźniego. Niejako chroniąc nas przed poważnym grzechem, który jest nam bardzo bliski, by pod pozorem walki ze światem walczyć z bliźnim, którego nie lubimy albo utożsamiamy ze złem, zapominając, że często sami niedawno byliśmy po drugiej stronie i tylko dzięki łasce Bożej przeszliśmy od śmierci do życia. Zapomnieliśmy, że jesteśmy tymi ułomnymi, którzy wezwani zostali nie dlatego, że są dobrzy, ale dlatego, że Bóg się nad nimi zmiłował. Pamiętajmy, że celem walki naszej ze światem nie jest zniszczenie widzialnego wroga, tego, kogo uważamy za przedstawiciela tego świata, lecz aby nasz bliźni porzucił zło i przeszedł na stronę dobra. Tylko wtedy jest to prawdziwe zwycięstwo, którego Bóg chce osiągnąć. Bóg, nasz Pan Jezus Chrystus, zwyciężył świat, ale przez swoją miłość, przez swoją ofiarę. Pamiętajmy, że mimo tego, że czasami konieczne jest ograniczenie kontaktów z ludźmi, rezygnacja z takich relacji z bliźnimi, które zagrażają dobru naszej duszy, to jednak nigdy nie jest wolą Bożą, by innymi gardzić czy nad nich się wywyższać. Więcej nawet święty Paweł mówi nam w liście do Rzymian: nikomu złem za złe nie odpłacajcie, starajcie się dobrze czynić wobec wszystkich ludzi. Jeżeli to możliwe, o ile to od was zależy, żyjcie w zgodzie ze wszystkimi ludźmi. Umiłowani, nie wymierzajcie sami sobie sprawiedliwości, lecz pozostawcie to pomście Bożej. Jeżeli nieprzyjaciel twój cierpi głód, nakarm go. Jeżeli pragnie, napój go. Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. To jest dla nas niezwykle pouczające, byśmy pamiętali właśnie o tym, że mamy walczyć ze złem, nie z ludźmi błądzącymi. Sami bowiem niedawno tacy byliśmy. Dlatego zastanawiajmy się, jaka jest nasz, jaki jest, jaki jest nasz stosunek do ludzi błądzących, do tych, których uważamy za grzeszników, za tych, którzy są po złej stronie.
Jak o nich mówimy, co o nich myślimy? O ludziach tych nam niemiłych czy ludziach niewierzących. Czy jest w nas ta miłość bliźniego, gotowość, aby ich naszymi modlitwami, naszą ofiarą pozyskać dla Boga? Czy raczej życzymy im zła, życzymy im wszelkiej klęski, żeby na nich spotkało wszystko zło, co może być, aby otrzymali oni to, na co zasłużyli. Czyniąc nas samych siebie sędziami, stawiając nas w mie- w miejsce Boga. Jest to niezwykle pouczające dla nas te słowa świętego apostoła Jana. Widzimy, jak to jest ważna kwestia dla apostołów, by głosić konieczność miłości bliźniego. Z tej miłości bliźniego nie można zrezygnować. Nieważne, jak trudno jest nam zrealizować ten ideał. Nigdy nie można go porzucić, niezależnie od ofiar, jakie dla nas są z tym związane. Zrezygnować z praktyki miłości bliźniego to zrezygnować z Boga. Dlatego z takim naciskiem uczy nas święty Jan. Synaczkowie moi, dzieci moje, nie miłujmy słowem ani językiem, ale czynem i prawdą. Drodzy wierni, starajmy się w naszym postępowaniu kierować się tymi wskazówkami w naszym codziennym życiu, pragnąć praktykować miłość bliźniego naszymi czynami, nie tylko naszym językiem. Ta miłość bliźniego będzie dla nas możliwa do praktykowania, gdy właśnie wytworzymy w sobie tą taką atmosferę życzliwości, gdy nie będziemy widzieli właśnie w tym błądzącym człowieku esencji zła, ale kogoś, kto zbłądził, kogo mogę moim dobrym, miłosiernym postępowaniem nawrócić. Dlatego naprawdę często badajmy nasze sumienia, abyśmy mieli w sobie tę miłość, która, jak nawet mówi święty Jakub, święty Jan w swojej, w swojej lekcji dzisiejszej, powinna być tak duża, żebyśmy gotowi byli umrzeć dla naszych bliźnich, dla dobra naszych bliźnich. To jest znakiem prawdziwej miłości. Oczywiście Bóg nie wymaga od nas w tej chwili, abyśmy składali życie za naszych e, bliźnich, ale miejmy to gotowość, aby czynić im miłosierdzie, abyśmy praktykowali w codziennym życiu te uczynki miłości bliźniego, abyśmy byli życzliwi. Jeżeli to od nas zależy, ze wszystkimi mieli dobre relacje. Abyśmy właśnie ich mogli pozyskać dla Boga, co jest właśnie celem miłości bliźniego. Dobro, które jest nam udzielone przez, ze strony Boga, było również ich udziałem. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.